Witajcie na kanale. Dzisiaj zdrapiemy sobie miks zdrapek z Zakopanego z drugiej kolektury i zobaczymy, czy nam się dzisiaj uda coś wygrać. I na końcu zrobimy sobie podsumowanie. I mam zdrapki za 5 zł, As Król Dama Króla. Mam zdrapki dwie bonus 7 za 10 zł i ekstra linię także za 10 zł. I najpierw zaczniemy sobie drapać od króla. Tutaj szukamy trzech identycznych symboli. Ja mam zdrapeczkę z numerkiem 47. I tu mamy klucz. Arbuz i tu już nie będziemy mieć. Jabłko, kufer, perfumy. Tutaj też już nie będziemy mieć. Śliwka, worek, śliwka, pierścionek, kufer, kwiat, worek, jabłko, plik, rubin i dzwonek. Niestety literki kontrolne są inne. A, V. I tutaj mamy zdrapeczkę przegraną. I następnie zdrapiemy sobie bonus 7 w pomarańczowej wersji. Jak ja tylko drapałam na premierze dwie zdrapeczki w niebieskiej wersji, tam niestety nic nie miałam i od tego czasu nie drapałam w ogóle tej zdrapki. I spróbujemy sobie dzisiaj z pomarańczową wersją. Mam tutaj zdrapeczkę z numerkiem 1. Zobaczymy, czy przyniesie szczęście. I zaczynamy drapać. I tutaj mamy gwiazdę, zegar, korona, klips, biedronka, Palma, rower, balsam, piłka, karta, narty, chmury, awokado, słońce, wiśnie, plecak, podkowa, diamenty, ale to niestety nie w tej zdrapce, kawa, która się bardzo myli z plikiem i kwiat. No niestety w tej zdrapeczce się nie udało. Zobaczymy w następnej z numerkiem 18. Tutaj mamy plecak, korona, karta, rower, diament, zegar, podkowa, chmury, kawa, narty, arbuz, biedronka, cytryna, słońce, palma, wiśnie, gwiazda, awokado, perła i balsam. Niestety w dalszym ciągu ta zdrapeczka mnie nie lubi. Nic mi się nie udało w niej wygrać. I zobaczymy, czy ekstra linie będą szczęśliwe. Mam zdrapeczkę z numerkiem 14. I zaczynamy drapać. Pierwszy nasz symbol to leżak. Tutaj mamy pierwszy leżak. I więcej leżaka nie widzę. Następnie mamy wiatrak, Tutaj mamy wiatrak. Tutaj mamy wiatrak. I chyba to wszystko. I następnie mamy księżyc. Tutaj jest księżyc. Tutaj mamy księżyc. Tutaj jest księżyc. Tutaj jest księżyc. I następnie słoń. Tutaj mamy słonia. Tutaj także jest słoń. Zobaczymy, czy słonik przyniesie nam szczęście. Tutaj mamy słonika. I tutaj też jest słonik. Następnie mamy kraba. Tutaj jest krab. Tutaj mamy kraba. Więcej kraba nie widzę. Gwiazda. Tutaj jest gwiazda. Tutaj mamy gwiazdę. Tutaj jest gwiazda. I to wszystko. I następnie są balony. Tutaj mamy balony. Tutaj są balony. Tutaj mamy balony. Tutaj są balony. I tutaj też są balony. Nawet dwa.
I zobaczymy następny symbol. Okulary. Tutaj są. I chyba tylko tutaj. Następny symbol to rower. Rower tutaj. Tutaj mamy rower. Tutaj jest rower. I tutaj mamy też rower. Następnie są klapki. Tutaj mamy klapki. Tutaj są klapki. Tutaj. I to wszystko. I teraz biedroneczka. Tutaj. Tutaj fajnie jakbyśmy mieli czapkę. O, tu jeszcze zgubiłam klapki. Biedroneczka. Tutaj sakwy nam brakuje. Tutaj mamy dwie biedroneczki. I tutaj też mamy biedroneczkę. Troszkę tych biedroneczek było. I następny symbol to kości. Kości są tutaj. Tutaj mamy kości. Tutaj. Tutaj są kości. Tutaj mamy kości. Tutaj są kości. Tutaj też mamy kości. Troszkę tych kości jest. Zobaczymy, czy to coś da. Słońce. Słońce jest tutaj. Tutaj.
Tutaj też jest słońce. I to wszystko. Podkowa. Czy podkowa też będzie na szczęście? Nie mamy podkowy. Zobaczymy dalej. Dalej jest motyl. Mamy tutaj jednego motylka. Następnie jest sakwa. Sakwę mamy tutaj. I tutaj utworzyła nam się linia. Bardzo fajnie. Mamy jakąś wygraną. I szukamy dalej. Dalej już sakwy nie mamy. I następnie jest piłka. Piłka. Nie widzę. Następnie mamy klucz. Klucza też nie widzę. Korona. Koronę mamy tutaj. Tutaj jest korona. Tutaj mamy koronę. I jeszcze tutaj jest korona. Następnie mamy parasol. Parasol tutaj. Tutaj parasol. Tutaj mamy dwa parasole. I tutaj też jest parasol. Następnie ptak. Tutaj jest ptak. Tutaj mamy drugą linię. Super. Bardzo się cieszę. Tutaj jest ptak. I to wszystko. Dzwonek. I tu mamy kolejną linię. Super. Bardzo fajnie. Tutaj też jest dzwon. Tutaj mamy dzwon. I to wszystko. I zostały nam tylko 4 symbole. Rolki. Rolki są tutaj.
I to wszystko. Mamy kwiatka. Kwiatka tutaj niestety nie ma. Tęcza. Tęcza jest tutaj, on nam nic nie daje. I ostatni symbol to moneta. Monety chyba nie ma. Nie, monety nie mamy. Zobaczymy nasze wygrane. Linię mamy tutaj. 10 zł, pewnie 30 zł będzie. 10 zł i 10 zł. 30 zł. I szybkie podsumowanie. Na 4 zdrapki wygrała jedna. Łącznie na odcinek wydałam 35 zł. Zwróciło mi się 35 zł, jestem na minusie. I ogólne podsumowanie. Tutaj mamy 35 zł, 40, 55 zł. W sumie wydałam w Zakopanem na zdrapki. I w tej zdrapce zwróciło mi się 30, a i w tej tak samo 30, to jest 60 zł. I 5 zł jestem do przodu. Bardzo się cieszę. Dziękuję Wam za oglądanie, za subskrybowanie mojego kanału. Zapraszam Was na inne filmiki, jeżeli Wam się spodobało. Zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. I także chciałam Was zaprosić na kanał Szaleństwo Gier. Jest to kanał zdrapkowy, więc jeżeli macie ochotę, link jest w opisie. Widzimy się w następnych filmikach. Dzięki, cześć!